Ciemną stronę wyczuwam w tobie.
Ostatnio zdałem sobie sprawę, że w pierwszą Star Warsową grę zagrałem w 1999 roku, 25 lat temu. I od tego czasu przez moje ręce przeszło kilkadziesiąt gier z tego uniwersum, a z dużą porcją tych tytułów wiąże się też wiele fajnych wspomnień. I tak ogrywając sobie Star Wars Outlaws, stwierdziłem, że to świetna okazja, żeby zabrać Was w taką troszeczkę nostalgiczną podróż i stworzyć zestawienie 20 najlepiej wspominanych przeze mnie gwiezdnowojennych gier, choć oczywiście nie zabraknie tutaj też nowszych produkcji. Nim jednak przejdziemy do samego rankingu, najpierw słów kilka o sponsorach tego materiału, mianowicie firmach Gigabyte i Nvidia, od których dostałem do pokazania Wam wyposażony w kartę GeForce RTX 4070 gamingowy laptop AORUS 16X oraz monitor AORUS FO27Q3. Oprócz karty RTX 4070, o której jeszcze sobie w tym materiale szerzej porozmawiamy, laptop posiada również procesor Intel Core i7 14650HX, co jest połączeniem gwarantującym nam wysoką wydajność podczas grania. Ta ostra i piękna grafika na tym urządzeniu to jednak nie tylko zasługa tych podzespołów, ale i 16-calowego ekranu o wysokiej rozdzielczości 2560 na 1600 pikseli i częstotliwości odświeżania 165 Hz. Świetne wrażenia wizualne zapewnia też wspomniany już monitor AORUS FO27Q3. Zaprojektowany z myślą właśnie o gamingu, ten 27-calowy wyświetlacz gwarantuje jakość obrazu Wide Quad HD, a także obsługę technologii HDR. Dzięki tej szerszej gamie kolorów wirtualne światy na monitorze AORUS FO27Q3 stają się jeszcze bardziej immersyjne. Do tego obecność matrycy o częstotliwości odświeżania 360 Hz i z czasem reakcji 0,03 milisekundy zapewnia wyjątkową płynność obrazu, co przekłada się na jeszcze bardziej responsywną rozgrywkę. Aczkolwiek nawet taki artysta jak AORUS FO27Q3 nie pomógłby grze, od której zaczniemy ranking 20 najlepiej wspominanych przeze mnie gier z uniwersum Star Wars. Bo chociaż tytuł ten, darzę sympatią, to niewiele rzeczy działało w nim prawidłowo. Odsuwając nostalgię na bok, to growa adaptacja Mrocznego Widma prawdopodobnie nie zasługuje nawet, żeby się w tym rankingu znaleźć. Elementy platformowe irytują tutaj do granic możliwości, level design to absolutna porażka i crashujące grę bugi nie należą do rzadkości. Ale jestem sentymentalnym człowiekiem. To była moja pierwsza Star Warsowa gra ever i dobrze pamiętam, jak dziewięcioletni ja nie mógł się wręcz doczekać, żeby wrócić ze szkoły, rzucić plecakiem w kąt i odpalić to Mroczne Widmo.
Poza tym żaden inny tytuł nie daje możliwości strzelania Obi-Wanem z bazuki czy urządzenia Kenobim masakry w mieście Gungan. I tutaj ciekawostka, chociaż gra z założenia była dla dzieci, to dawała możliwość zabijania NPC-ów, w tym nawet kobiet i dzieci.
I killed them all. And not just the men, but the women and the children too.
Pierwszy z nowych Battlefrontów pod wieloma względami nie dowoził. Na premierę gra oferowała dość skromną zawartość, map było niewiele, tak samo trybów rozgrywki. Więc jeśli ktoś nie był na przykład zainteresowany Season Passem, a ja nie byłem, to już po 2 tygodniach Battlefront powędrował u mnie na półkę. Natomiast jednego tej grze odmówić nie mogę. Tego niesamowitego gwiezdnowojennego klimatu i też pięknej oprawy graficznej, dzięki którym naprawdę można było przez chwilę poczuć się jak w odległej galaktyce. A to w oczekiwaniu na kinową premierę Przebudzenia Mocy, gra ukazała się miesiąc przed wejściem filmu do kin, wystarczyłoby nieco zaspokoić mój głód Gwiezdnych Wojen w tamtym czasie. A skoro jesteśmy przy oprawie graficznej, to wypada powiedzieć co nieco o karcie Nvidia GeForce RTX 4070, w którą wyposażony jest wspomniany już laptop Gigabyte AORUS 16X. RTX 4070 posiada rdzenie RT trzeciej generacji, stworzone specjalnie z myślą o ray tracingu, a więc technologii skupiającej się na odwzorowaniu w sposób możliwie jak najbardziej realistyczny oświetlenia w grach. Efekty działania techniki śledzenia promieni świetnie widać na przykładzie wydanego niedawno Star Wars Outlaws. Z racji na to, że gra posiada dynamiczny cykl dnia i nocy, ray tracing znacząco wpływa na to, jak odbieramy świat gry. Bliźniacze słońce na Tatooine stale przesuwają się po niebie, stopniowo zmieniając sposób, w jaki oświetlona jest powierzchnia planety, jej zabudowania czy Kay Vess, czyli główna bohaterka Outlaws. Jedna doba w grze trwa około godziny w czasie rzeczywistym. Jeśli na dłuższą chwilę zatrzymamy się w dowolnym miejscu, to możemy na przyspieszeniu zaobserwować, jak działa to w praktyce i jak realnie zmienia się oświetlenie naszego otoczenia. Wpływ na to, jak oświetlone są poszczególne miejsca, ma także sama pogoda na planecie. Na przykład wzmagające się wiatry, będące zwiastunem burzy piaskowej, która nigdy co prawda w pełni nie nadchodzi, ale i tak tworzy efekt swojego rodzaju mgły, poprzez którą z nieco większym trudem dociera światło. Działanie ray tracingu widać też doskonale w imperialnych bazach, gdzie w tych metalicznych, wypolerowanych na błysk ścianach i podłogach widzimy odbicie światła i sposób, w jaki rozprasza się ono od swojego źródła. Mówiąc prościej, GeForce RTX 4070 i jego wsparcie dla technologii śledzenia promieni pozytywnie wpływa na immersję, bo zapewnia realistyczne oświetlenie, cienie i odbicia. Fajnie widać to również na przykładzie eksplozji termodetonatorów w takich zamkniętych, ciemnych pomieszczeniach, a konkretnie w momencie, w którym wybuch oświetla wszystko wokół.
Pozostając przy wybuchach, przejdźmy do tytułu, w którym na dobrą sprawę co sekundę coś wysadzamy w powietrze, mianowicie The Clone Wars z 2002 roku. Kinowym premierom poszczególnych prequelowych filmów towarzyszyły wypuszczane w tamtym czasie najróżniejszej maści gry spod szyldu Star Wars. Niektóre mniej udane jak Mroczne Widmo, ale i perełki jak chociażby Clone Warsy. W tej arcade'ówce siadało się za sterami wielu maszyn znanych z wojen klonów, zarówno tych operujących na ziemi, jak czołgi czy maszyny kroczące, jak i w powietrzu, gdzie likwidowało się siły separatystów kanonierką. Levele te były co prawda co jakiś czas przeplatane takimi krótkimi i też strasznie drewnianymi poziomami, w których wcielaliśmy się w wymachujących mieczami Jedi, ale fundamentem, i to bardzo udanym fundamentem, były mimo wszystko maszyny. Wiecie, gra dawała taki feeling śmigania na starych automatach. To były czasy. Tak jak pierwszy nowy Battlefront, tak i jego kontynuacja nie zachwyciła na premierę. Przegięta rola mikrotransakcji praktycznie skreśliła dla mnie początkowo ten tytuł. Wróciłem do niego dopiero 2 lata później, kiedy ekonomia gry była już gruntownie przebudowana, a w międzyczasie dodano też mnóstwo zawartości. I ku mojemu zaskoczeniu Battlefront 2 wciągnął mnie wtedy na kilka długich miesięcy. Obecność map i bohaterów ze wszystkich trzech trylogii gwarantowała różnorodność i dawała masę fanu. Bo przypominam, w pierwszej odsłonie dostaliśmy przecież jedynie postacie i miejscówki z oryginalnej trylogii. Szkoda, że kiedy Battlefront 2 odzyskał w końcu moje zaufanie, to niedługo potem przestał akurat <laughs> otrzymywać oficjalne wsparcie. Prawdopodobnie umieściłbym sequel tej serii w rankingu nieco wyżej, gdyby gra prezentowała się na premierę tak jak w ostatnich miesiącach jej życia. No ale jest jak jest, sami rozumiecie. Jedi Knight Jedi Outcast to kolejny klasyk na tej liście. Nigdy nie zapomnę swojego zaskoczenia, kiedy przez pierwsze 2 godziny gry nie przyszło mi nawet powąchać miecza świetlnego. Bo widzicie, w 2002 roku przed odpaleniem Jedi Outcast wiedziałem o tej pozycji jedynie tyle, że słowo Jedi występuje w tytule 2 razy, więc no musiało to przecież coś oznaczać, tak? I okej, oznaczało tyle, że Kyle Katarn rezygnuje z bycia Jedi przed startem tej historii, a my zaczynamy przygodę z blasterem w ręku. No, czułem się oszukany. Oczywiście po tych 2 godzinach w końcu odzyskujemy swoje ostrze i gra wchodzi na zupełnie inne tory, oferując nam widowiskowy i rozbudowany na niespotykaną wcześniej w tym uniwersum skalę system walki mieczem świetlnym. I właśnie za to Outcast na zawsze ma u mnie ogromnego plusa. Do Republic Commando do dzisiaj zdarza mi się powracać. Taktyczny FPS w uniwersum Star Wars to unikat, bo drugiego takiego tytułu zwyczajnie na rynku nie było i wciąż też nie ma. Fabularnie przygody zespołu Delta może nie powalają, ale oddają klimatem.
Gameplayowo gra też nie trzyma się w sumie najgorzej i to mimo upływu blisko 20 lat od premiery. Także jeśli kochacie okres Wojen Klonów i chcielibyście wcielić się w komandosów Armii Republiki, warto Republic Commando dać szansę, jeśli nie zrobiliście tego wcześniej. Poruszyłem przed chwilą tematykę shooterów, a to dobry moment na wyróżnienie kolejnego bajeru GeForce'a RTX 4070, mianowicie technologii Reflex, odpowiadającej za minimalizowanie input laga, a co za tym idzie zapewniającej lepszą responsywność rozgrywki. Mówiąc prościej, głównym zadaniem Reflex jest zmniejszenie czasu pomiędzy momentem naciśnięcia przycisku na kontrolerze, klawiaturze czy myszce, a wykonaniem na ekranie przez postać czynności, np. oddania strzału. Ma to rzecz jasna znaczenie przede wszystkim w grach akcji, gdzie refleks jest kluczowym czynnikiem i decyduje o być albo nie być gracza w starciu z przeciwnikami. GeForce RTX 4070 i Reflex mogą zatem nieraz pomóc nam przetrwać w podbramkowej sytuacji, kiedy każdy strzał z blastera może być tym ostatnim. O ile growa adaptacja Mrocznego Widma znalazła się tutaj głównie z powodu nostalgii, to wydany w tym samym czasie Episode 1 Racer miejsce w tym materiale wywalczył sobie już jakościową rozgrywką. Dosłownie kilka tygodni temu miałem okazję ponownie zagrać w Racera i zaskoczyło mnie to, że mimo 25 lat na karku ten tytuł wciąż nieźle się trzyma. Wyścigi ścigaczy są tak samo szybkie, jak zapamiętałem to jako dziecko i wciąż idzie się nieźle napocić, próbując nie rozbić się w tych ciasnych korytarzach i na ostrych zakrętach poszczególnych torów. Ale to właśnie w tej grze jest najlepsze, ta adrenalina towarzysząca wyścigom, które z założenia miały być przecież igraniem ze śmiercią i ostatecznym testem umiejętności danego kierowcy. Sequel The Force Unleashed mógł zostać wypuszczony równie dobrze jako duże DLC do jedynki, ale hajs w LucasArts musiał się zgadzać, wiadomo. Mimo że gra jest skandalicznie wręcz krótka, jej przejście zajmuje mniej niż 4 godziny i nie oferuje zbyt wielu nowości względem jedynki, to wciąż mam do niej słabość. Bo ten core rozgrywki, czyli robienie epickiej rozwałki z użyciem mocy na przeróżne sposoby, wciąż działa zarąbiście. Tym bardziej szkoda, że Disney zamknął później LucasArts i tym samym skasował trzecią część serii, która była przecież w planach. Pierwsza gra LEGO w świecie Star Wars do dzisiaj zajmuje specjalne miejsce w moim sercu. Pamiętam, jak z kolegami po szkole maksowaliśmy każdy z poziomów, żeby odblokować wszystko, co tylko możliwe. A wierzcie mi, w czasach bez YouTube'owych poradników, bo pierwsza część serii LEGO Star Wars ukazała się, kiedy o YouTubie mało kto jeszcze słyszał, a stałe łącze internetowe nie było jeszcze takim standardem, zrobienie tej gry na 100% było wyzwaniem. Chociaż mimo licznych wad cenię sobie nowe Battlefronty, to i tak nie mogę odżałować, że tym grom daleko do oryginalnych BF-ów od Pandemic Studios, zwłaszcza dwójki. Zarąbista kampania, w której śledziliśmy losy 501 Legionu, mnogość trybów, map, klas postaci, no i oczywiście wprowadzenie grywalnych Jedi i Sithów. To wszystko składało się na kompletne w tamtym czasie gwiezdnowojenne doświadczenie.
Walka mieczem świetlnym u boku samego Dartha Vadera to moje do tej pory największe przeżycie w kategorii obcowania z wirtualną rzeczywistością. W Vader Immortal możemy robić wszystko to, o czym każdy fan Gwiezdnych Wojen zawsze marzył w kontekście VR. Naparzamy się mieczem, używamy mocy, strzelamy nawet z blasterów. A przy tym poznajemy nieopowiedzianą wcześniej historię Vadera, która, no tak myślę, w satysfakcjonujący sposób rozwija wątki Sitha tak z filmów, jak i komiksów. No, czego chcieć więcej? Nie jestem fanem gier MMO i z tego powodu do The Old Republic podchodziłem raczej sceptycznie i to mimo mojego uwielbienia dla settingu Starej Republiki. Na szczęście w Tora grać można jak w typowego singlowego RPGa, dzięki czemu nie ominęła mnie jedna, no myślę chyba z najlepszych przygód w tym uniwersum. The Old Republic oferuje multum klas postaci i pierdylion <laughs> questów oraz wyborów z nimi związanych. Do tego ciekawych bohaterów i sporo zwrotów akcji. Jeśli dodamy do tego, że w centrum tej historii jest wojna Jedi z Sithami u szczytu potęgi obu zakonów, no to dostajemy miks idealny. Przyznam szczerze, wciąż nie zobaczyłem w tej grze wszystkiego, a z przerwami wracam do niej od 10 lat. Tak ogromna jest to produkcja. Swoją drogą to The Old Republic mocno nadwyrężało mojego wiekowego już w tamtym czasie peceta i nawet na niskich detalach i z marnym klatkarzem no miałem takie wrażenie, że jeśli szybko nie uwinę się z danym questem i nie dam odpocząć temu komputerowi, no to lepiej mieć w pogotowiu gaśnicę. Nie miałbym jednak tego problemu, gdybym mógł się wtedy wesprzeć GeForce'em RTX 4070 i laptopem Gigabyte AORUS 16X. A to dlatego, że wspomniana karta graficzna posiada m.in. technologię DLSS 3, która pozwala na uzyskanie wysokiej jakości grafiki bez utraty liczby klatek na sekundę. Karta, wspomagając się sztuczną inteligencją, renderuje w tym przypadku grę w niższej rozdzielczości, ale dzięki technologii DLSS skaluje obraz do wyższej. W grach takich jak chociażby Outlaws, no, które trzeba przyznać są zasobożerne, na co wpływ ma chociażby chęć gry z aktywnym ray tracingiem, DLSS 3 jest niezwykle pomocnym narzędziem. Generując nowe klatki i umieszczając je pomiędzy tymi generowanymi przez silnik gry, omawiana technologia odciąża procesor i zapewnia płynniejsze animacje. A w tytule, gdzie sporo się dzieje jednocześnie na ekranie, wiecie, biega po nim masa strzelających do nas przeciwników, pojawiają się wybuchy i związane z nimi efekty cząsteczkowe, a w tym samym czasie nie brakuje też efektów świetlnych i pogodowych, DLSS 3 dba o to, byśmy mogli to wszystko obserwować, nie rozpraszając się rwanym klatkarzem. Także to kolejny warty uwagi feature RTX 4070. Podobnie zresztą jak technologia DLAA, również wykorzystująca sztuczną inteligencję. W przypadku tego rozwiązania, które w przeciwieństwie do DLSS 3 dokonuje się w natywnej rozdzielczości, nie w skalowanej, więc skierowane jest do osób, które cenią sobie aspekty wizualne ponad wszystko, nacisk położony jest na wygładzanie krawędzi.
Dzięki DLAA poprawiony zostaje wygląd tekstur czy szczegółowość tła. Podsumowując, karta Nvidia GeForce RTX 4070 wspierana takimi technologiami jak Ray Tracing, DLSS 3, DLAA czy Reflex pozwala eksplorować wirtualne światy w najlepszym możliwym wydaniu, czyli takim zapewniającym piękną oprawę graficzną z aktywnym śledzeniem promieni, gdzie akcja jest dynamiczna, a liczba klatek wysoka. Obie gry z serii Knights of the Old Republic to absolutny pik gatunku RPG w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Dwójkę cenię sobie głównie za próbę przedstawienia mocy w nieco innym świetle, że jasna i ciemna strona nie są tutaj czarno-białym podziałem, a dla wielu cywili Jedi i Sithowie to po prostu takie potężne sekty, które niszczą galaktykę, ilekroć nie mogą się ze sobą dogadać. Pod kątem gameplayu to jednak mniej dopracowany od jedynki tytuł, czuć, że chciano jak najszybciej wydać i skaszować ten sequel. Stąd w tym zestawieniu przegrywa z pierwszym Kotorem. Growa adaptacja trzeciego epizodu to typowy hack and slash, który pozwala przeżyć nam filmowe momenty, sterując Anakinem i Obi-Wanem. Zawsze za ogromny plus, oprócz przyjemnego gameplayu i fajnie zrealizowanych pojedynków na miecze, niektóre z ruchów Anakina są nawet wzorowane na choreografiach z Zemsty Sithów, uważałem fakt, że w grze umieszczono poziomy nawiązujące do scen usuniętych z filmu. Możemy tu przykładowo w skórze Vadera przeprowadzić atak na świątynię i wybić znajdujących się tam Jedi. Nie jest to w żadnym razie tytuł wybitny, ale mam do niego ogromny sentyment, bo w wakacje 2005 roku 15-letni ja dzień w dzień na fali fascynacji filmem zagrywał się w grową zemstę. Mimo wielkiej sympatii, jaką darzę gry z serii LEGO, muszę przyznać, kilka lat po ukazaniu się The Complete Saga powtarzalność tej formuły kompletnie mnie zmęczyła. Dopiero wydana w 2022 roku saga Skywalkerów tchnęła w serię nowe życie i z powodzeniem odświeżyła mechaniki rozgrywki, oddając w nasze ręce klockowy semi-open world. Nowy tytuł zachował przy tym swój pierwotny urok i ten charakterystyczny humor, a na dodatek okazał się istną kopalnią easter eggów nawiązujących zarówno do uniwersum Star Wars, jak i wielu innych dzieł popkultury. Nie zliczę, ile godzin spędziłem z Jedi Academy, ale jestem pewien, że ta gra spokojnie znalazłaby się u mnie w topowej trójce wszystkich gier Star Wars, jeśli brać pod uwagę jedynie ilość spędzonego z daną pozycją czasu. O ile sama kampania była fajną przygodą, zabierającą nas w wiele legendarnych miejscówek, to dla mnie Jedi Academy błyszczało przede wszystkim za sprawą modów. Movie Duels to absolutny majstersztyk, w którym mamy możliwość odtworzenia licznych pojedynków z filmów i seriali. Mod do dzisiaj dostaje zresztą aktualizację, także coś mi mówi, że <laughs> niedługo znowu zawitam do Akademii.
Knights of the Old Republic to do dziś jeden z najlepszych RPGów, jakie kiedykolwiek powstały i chyba powiedziano o tej grze już wszystko. Ogromny plot twist, jaki skrywa pierwsza odsłona gry, zaskoczył mnie za pierwszym razem nie mniej niż odkrycie, że Luke jest synem Vadera. A sama historia Revana, rozwinięta potem w sequelu i The Old Republic, do dzisiaj pozostaje jedną z moich ulubionych w tym uniwersum. Do tego możliwość wybrania własnej ścieżki w mocy i opowiedzenia się czy to po jasnej, czy ciemnej stronie motywowała do wielokrotnego przechodzenia gry. Kotor wprowadził mnie też dodatkowo w realia Starej Republiki i otworzył na inne historie z tej ery. Przede wszystkim komiksy serii Tales of the Jedi, dzięki którym jeszcze mocniej wkręciłem się w Expanded Universe. Wciąż pamiętam, jak w klasie maturalnej urwałem się ze szkoły, bo wiedziałem, że rano do domu przyszła paczka z The Force Unleashed. Czekałem na tę premierę kilka miesięcy i w tym czasie chyba z kilkadziesiąt razy obejrzałem każdy zwiastun. Tak bardzo jarałem się perspektywą wcielenia się w ucznia samego Vadera. I gra nie zawiodła, bo moc w istocie została w tej grze wyzwolona. Rzeczy, jakie mogliśmy za jej pośrednictwem robić, przebijały to, co widzieliśmy w gwiezdnowojennych grach akcji z przeszłości. Na dodatek rola Vadera po raz pierwszy w jakiejkolwiek grze była aż tak duża, a on sam przedstawiony został epicko, jak nigdy wcześniej na ekranie. Wystarczy za przykład podać misję na Kashyyyk czy finalne starcie Starkillera ze swoim mistrzem. Na kolejne równie efektowne sceny z Vaderem poza serią The Force Unleashed przyszło nam potem czekać jeszcze wiele lat. Na pierwszym miejscu bezapelacyjnie znajdują się u mnie ex aequo obie części serii Star Wars Jedi, a więc Upadły Zakon i Ocalały. Przygody Cala Kestisa to świetny miks Metroidvanii i Souls-like'a, więc dwóch typów gier, w które chyba gram w zasadzie najczęściej. A w serii Jedi w dodatku dostałem Star Warsowy setting, także idealne rozwiązanie. Jeśli dodamy do tego, że lubię gry akcji, które opierają swój system walki na parowaniu i wskaźnikach postawy, no to sami rozumiecie, skąd tak wysoka pozycja przygód Cala w tym zestawieniu. Przez ostatnie lata zwyczajnie też przywiązałem się do załogi Modliszki i dla mnie pod kątem fabularnym to chyba jedna z najlepszych rzeczy, jakie przytrafiły się Gwiezdnym Wojnom w erze Disneya. Oczywiście cały ten ranking to czysto subiektywna rzecz, a ja przy jego tworzeniu kierowałem się w równie dużej mierze jakością gameplayu, co po prostu dobrymi wspomnieniami. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, które Star Warsowe gry wy wspominacie najlepiej i jak wyglądają wasze osobiste rankingi.